Witanko. Nagrywam w dzień, także trochę tu jest nieciekawie, bo dzieciarnia się drze ze szkoły, tam zaraz za garażami, przedszkole tam kawałek dalej. Ludzie z psami chodzą, auta jeżdżą, także w dzień tu jest nie za ciekawie, ale mam nadzieję, że nam nikt nie będzie przeszkadzał. A wyciągłem sobie z gabloty praktycznie wszystkie grajdełka, została tam tylko mała zepsuta majka, to znaczy jeden głośnik harczy, a antenę z niej wykręciłem do któregoś z radiomagnetofonów, chyba nawet do tego Sharpa, co tutaj leży, WQT 231. A przy okazji też przekonałem się, jaki RMS 817 jest maleńki, on mi się wydawał większy. No ale ja go bardziej pamiętam z czasów szkolnych, gdzie on mi się właśnie wydawał taki wielki, jak chociażby ten Panasonic 5085 czy Sanwa, a RMS-ik jest o wiele mniejszy, on jest taki miniaturowy, powiedziałbym. Zobaczcie chociażby przy 5085, jaki on jest malutki, ten RMS 817. O, 5085 i RMS 817, no. Z 10 cm krótszy jest od Panasonica. Niższy też co najmniej z 5, z 8 nawet chyba. No i chudszy, to jest taka miniaturka płaska, można sobie wziąć tak w jedną rękę. W nim nie działa magnetofon, kiedyś działał, ale pasek chyba się już wytarł. Ale mechanicznie pewnie jak się pasek wymieni, to na pewno będzie działał, tylko że on ma jakąś taką wadę, że ma jakieś coś tam ma na układzie, że on gra w mono, przy czym jeden głośnik inaczej, drugi inaczej, radio jest nieprzestrojone, także tutaj by było trochę roboty przy nim, ale nakładki są wszystkie, potencjometry, przełączniki, wszystko działa, nawet dwie kompletne anteny są. Jakby ktoś chciał ten zabytek, to go tam za jakieś parę dziesiąt złotych mógłbym ożenić komuś do odrestaurowania. Chociaż ja bym go chętnie sam naprawił, no ale Kuba niestety ma tak mało czasu, ciągle odwleka te naprawy i nie wydaje mi się, żeby ten RMS-ik się kiedykolwiek doczekał, chyba żebym znalazł jeszcze jednego majstra do naprawy tych wszystkich sprzętów, bo już mam z 7 tych, na których mi bardziej zależy, a RMS-ik to tylko tak do kolekcji jako sentyment. Ale dobra, RMS-ika zostawmy. Później to wszystko z powrotem pójdzie do gabloty, ale na razie to odkurzam. Panasonic RX DS27. No taki powiedziałbym DT37, tylko z jednym magnetofonem. Niby ze słabszym wzmacniaczem, bo DT37 ma podobno 20 W na kanał, ale ten od niego wcale gorzej nie gra. Nawet powiedziałbym, że ładniej, chociaż bezpośredniego porównania nie robiłem. Magnetofon tutaj działa, obroty mi się wydaje, nawet jak są ciut wolniejsze, to na pewno nie są tak wolne jak w moim Edzie 50. On gra w miarę przyzwoicie. AUXa niestety nie ma, jest tylko wejście na słuchawki. Ale też wygląda ładnie, nie jest porysowany. CD działa, podświetlenie tutaj na zielono z góry. No nie będę tego wszystkiego podłączał, bo już filmy gdzieś tam o tym są. To leżało w gablocie, nie ucierpiało. Także to jest następny. ES20. ES20, magnetofon też działa. Chyba też obroty nawet są dobre. W miarę przynajmniej. CD trochę przycina, dlatego trzeba uważać, na jakiej płycie się go słucha. Tutaj już trochę rysek jest, bo to markerem chyba jakąś rysę malowałem, jest inny odcień. No ale też nie jest powgniatany, też wygląda ładnie. Mógłbym do niego pożyczyć, znaczy dorzucić pilocika na przykład od... Znaczy też to nie jest oryginalny, mam takiego małego pilocika, tylko którego miałem do DT37, ale zapomniałem go Sonikowi spakować, ale to chyba też nawet nie był oryginalny do DT37. Taki Panasoniczek, taki mały pilocik. Dobry. Sąsiad już się napatoczył. No i co jeszcze? No trochę jest. Dobra, następny z tych mniejszych. Sharp WQT231. Nie ma tylko rączki. Antena właśnie tutaj jest od Majki, trochę za krótka, ale jest. Radio gra, magnetofony grają obydwa, dwie kieszenie. Kuba go naprawiał, bo tam było zepsute stereo i magnetofon też wymagał trochę odnowienia. No jak go ostatnio sprawdzałem, to grało wszystko elegancko, jedynie jego wadą jest to, że gra w mono. Wszystkie źródła tutaj grają w mono, ale gra dosyć solidnie, 10 moc, znaczy 10 watów podobno są, jest tutaj łącznie po 5 watów na kanał, ale nie jestem pewny, nawet gdzieś mi ostatnio ziomek pisał na YouTubie, że No po roku odpisał mi dopiero, jak miałem zamiar kupić tego Sharpa i pytałem pod jednym filmem ziomka, jaką on ma moc. Dopiero teraz po roku mi odpisał, że 10 watów, ale nie pamiętam. Chyba tak, chyba tam jest po 5 watów na kanał, bo kiedyś go sam rozkręcałem jeszcze zanim Kuba go naprawiał. Także no on jest w pełni sprawny, jest AUX, dwa magnetofony działają, radio, tylko w mono gra. Jest korektor. Ktoś nie potrzebuje stereo, to on jest, poza tym, że nie ma tego stereo, jest w pełni sprawny. Trochę większy od RMS-a 817, trochę grubszy, no ale też jest sporo mniejszy, chociażby od tego 5085 czy <clears throat> od Sanwy, bo tamte to już są takie wielkie pancerne magnetofony. No. Ostatni w gablocie, jaki mam, największy, to Sharp WQ T360. W pełni sprawny, dwa magnetofony, AUX, korektor. No CD to nie ma. Ten jest akurat w pełni sprawny, ma podbicie basu, gra to dosyć przyzwoicie. No i tak samo jeszcze gdzieś tam stoi za tymi gratami T370, który też jest w pełni sprawny, z głośnikiem basowym z tyłu. Coś podobnego jak to, tylko trochę lepszy jest ten T370. Głośnik basowy z tyłu troszeczkę dzwoni, ale nie bardzo to słychać. Ale gra on najładniej z tych wszystkich Sharpów. No i to na razie tyle tego przedstawienia tych małych sprzęcików, bo jeszcze mam kilka, których mi się nie chce zdejmować ze strychu. Dwa małe Panasoniczki, te jamniczki takie małe FS410 i FS420, którego też polecam, bo gra bardzo ładnie. I co tam jeszcze mam z tych małych takich do sprzedania? No w sumie to już chyba nic więcej. Resztę tych takich większych to bym wolał naprawić. Ale dobra, to na tyle tego filmu, bo tutaj się trochę dzieje koło garaży, także zmykam. Hejka. To jednak jeszcze nie jest wszystko, bo w gablocie miałem tego więcej, ale coś popodmieniałem. Niech no zobaczę tam z tyłu, bo mam to wszystko tak porozrzucane w tym garażu, że dlatego miejsca potrzebuję tutaj. Gdzieś tu powinien być... Kurczę, ale tu mam rupieci. Nie wiem, gdzie ja postawiłem te 370, tu jest tylko starszy... Aha, tu jest te 370, no. Tu jest te 370, tu jest starszy Turbo Bass. Tutaj też magnetofony gdzieś, chyba jedna kieszeń jakoś tam gra, druga chyba nie bardzo, coś tam wciągało. Ale poza tym radio, AUX, wszystko tu jest sprawne. Tu z turbobasów to ten tutaj był do naprawy, bo tylko AUX na nim gra i radio jest nieprzestrojone.
A na strychu, no tutaj jest JVC B550 też do naprawy. C45L, on jest dobry. Też trochę kaprysi na kasetach, ale ogólnie jest dobry, też był po remoncie. No jakby chciał sprzedać, bo teraz no wymieniam wszystkie te sprzęty, które bym chciał sprzedać. To ten tutaj Turbo Bass, ten pierwszy mój Turbo Bass bez tych bocznych głośników, tak jak w tamtym, bo tamten ma trochę ładniejszy dźwięk z tymi bocznymi głośnikami. To <coughs> wszystkie te magnetofony, które wymieniłem, są na sprzedaż. Nawet jeden z Kondorów tych RM820, na przykład ten mój starszy, bo mam ten jeden z fotodiodą i ten starszy, który gra, tylko że coś nie bardzo przewija, ale gra, też jest sprawny, taki troszkę w gorszym stanie niż ten nowszy, ale jest w miarę sprawny. Także to na tyle tych sprzętów na sprzedaż. No tego małego rollera też mógłbym sprzedać, bo tylko radio gra, ale tak jakoś kaprawo. Magnetofon pewnie jakby pasek zmienił, to też by grał, ale ogólnie to jest słaba jakość dźwięku, to bardziej jako ozdoba może służyć. No i dobra, to już na tyle tych sprzętów na sprzedaż. To zmykam, hej. Nie, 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 to jeszcze jednak nie koniec. Jeszcze gdzieś tutaj powinien być Sharp WQT 252, a deszcz się rozpadał. Nic nie słychać. Wcześniej go postawiłem tutaj na kolumnie. Gdzieś coś majsterkowałem i nie wiem, gdzie go przeniosłem. Ale nigdzie nie widzę T252 w garażu. A przecież on gdzieś też tutaj powinien być. Chyba że będzie tutaj gdzieś za kartonem. Bo przecież by mi nie zginął. Tutaj jest tylko Turbo Bass T370. A gdzie się podział T252? Zobaczę, czy go czasem na strych nie wrzuciłem. I przy okazji zobaczymy, co jest tutaj na strychu. Aha, tutaj jest jeszcze Hitachi. Ten 95E TRK. No, dwa mniejsze Panasoniki są gdzieś z tyłu. Ale kurczę, no. Poszukiwania T252 trwają, bo go nigdzie nie widzę. Tu też tak ciasno, że ciężko się ruszać. Gdzie się podział T252? W gablocie jest pusto, nie ma go. Może gdzieś go tam z tyłu postawiłem. Nie widzę go. No czyżby ktoś by mi świsnął T252 zepsutego? Chociaż tam tylko pasek był do wymiany, on też był sprawny, ale kiedyś grał nim magnetofon jeszcze z rok temu, a potem się pasek rozciągnął i przestał grać. No nie widzę, no nic, muszę spauzować, go poszukam, to wam go jeszcze pokażę.
A się skubaniec sprytnie ukrył. No, że miałem mało miejsca w gablocie, to go położyłem tak na płasko tutaj pod rupieciami. Ale jest i nasza zguba, jest T252. No nie będę go wyciągał, bo mi tutaj piecyk przeszkadza, ale jest. W nim tylko jest pasek do wymiany, jeden szeroki pasek. I on gra ładnie, ma ten analizer, radio jest sprawne, ma AUXa, korektor, magnetofony sprawne. No jedynie pasek, jak mówię. No i dobra, to już na tyle tego całego sprzętu. To wszystko idzie z powrotem do gabloty, a ja już ostatecznie na dzisiaj uciekam. Jutro mam nadzieję, że kasety mi przyjdą nowe, trzecia partia, to pokażę, a na razie kończę.